Jest taki jeden w roku dzień, najwspanialszy w roku dzień. W tym dniu zakochani mają święto, całują się i świętują to święto. Bo czternastego lutego jest Walentego, jest to dzień każdego zakochanego. Są to też Gracjana urodziny, więc się bawią chłopaki i dziewczyny. Walentynki, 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 buziaki dla każdej dziewczynki. Walentynki, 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 chłopcy kochają swe dziewczynki. Pocałunki, kwiatuszki i objęcia, a na pamiątkę kolorowe zdjęcia. Bo zakochani rządzą na świecie i wy dobrze o tym wiecie. Piotrek kocha swą Paulinę i założy z nią rodzinę. Bardzo się ze sobą kochają, ciągle sobie całuski dają, bo czternastego lutego jest Walentego, jest to dzień każdego zakochanego. Są to też Gracjana urodziny, więc się bawią chłopaki i dziewczyny. Walentynki, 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 buziaki dla każdej dziewczynki. Walentynki, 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 chłopcy kochają swe dziewczynki. Pocałunki, kwiatuszki i objęcia, a na pamiątkę kolorowe zdjęcia, bo zakochani rządzą na świecie i wy dobrze o tym wiecie. Mam propozycję tutaj taką, świetną i fajną, nie byle jaką, by walentynki trwały cały rok i do zakochania będzie jeden krok, bo czternastego lutego jest Walentego. Jest to dzień każdego zakochanego, są to też Gracjana urodziny, więc się bawią chłopaki i dziewczyny. Walentynki, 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 buziaki dla każdej dziewczynki. Walentynki, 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 chłopcy kochają swe dziewczynki. Pocałunki, kwiatuszki i objęcia, a na pamiątkę kolorowe zdjęcia, bo zakochani rządzą na świecie i wy dobrze o tym wiecie. Walentynki, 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 la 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 la. Walentynki, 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 la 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 la. Pocałunki, kwiatuszki i objęcia, a na pamiątkę kolorowe zdjęcia, bo zakochani rządzą na świecie i wy dobrze o tym wiecie, bo zakochani rządzą na świecie i wy dobrze o tym wiecie.